Alleluja, Ewelinko.
Alleluja, Aniu.
Chciałam Ci coś powiedzieć, co bardzo mnie dotknęło z naszego spotkania czwartkowego. Dlatego do Ciebie dzwonię, ponieważ powiedziałaś, że stale wspominasz w swoim świadectwie i jest to dla Ciebie ważny moment, kiedy Pan Bóg, pojechaliśmy razem do Koszalina i tam się modliłyśmy, kiedy Pan Bóg Cię dotknął w tym Koszalinie w czasie tej adoracji. Ty go prosiłaś, On Cię wysłuchał. I powiem Ci szczerze, kiedy to powtarzasz któryś raz, to mnie samą to dotknęło. Także Pan Bóg mnie dotknął, żebym Ci powiedziała coś, żebyś zrozumiała, jak bardzo On Cię kocha, ale też żebyś nie była okradziona z tej miłości, której, żebyś jak gdyby całe świadectwo miała też z innej strony. Jak bardzo Pan Bóg Cię kocha, jak bardzo myślał o Tobie. Mianowicie, kiedy Ty byłaś jeszcze na leczeniu w Gliwicach, szukałaś, ratowałaś się jak mogłaś po ludzku, jeździłaś po lekarzach, po różnych terapiach i miałyśmy się spotkać. To była połowa października. Pamiętasz to?
Tak, Aniu, bardzo dobrze to pamiętam, tak.
No i miałyśmy się spotkać, żeby po prostu wspólnie spotkać się, pomodlić się. Dlaczego to ty szukałaś ratunku, a Jezus mi powiedział, że mamy się spotkać w kaplicy, On chce być wystawiony i On wtedy ciebie uzdrowi, uwolni. On chce zmienić twoje życie. No i starałam się Go posłuchać, szukałam takiej kaplicy, takiego miejsca, ale na ten czas nie udało się to. Serce mi bardzo bolało, że nie może to się wydarzyć, no ale mówię, Panie Jezu, no widzisz, staram się, staramy się, ale nie wychodzi. Nie mogę znaleźć tego miejsca. Potem byłaś na rekolekcjach w innych miejscach i najpiękniejsze jest to, zdałam sobie sprawę, że Pan Bóg dokładnie po 2 miesiącach, kiedy byłyśmy właśnie w kaplicy w adoracji, jakby cały twój proces uzdrowienia, uwalniania, dotykania Jego miłością zrobił w ten sam sposób, który powiedział w październiku, po 2 miesiącach. Tam wtedy w Koszalinie zrobił to samo, był też wystawiony. Można było go adorować. My mówiliśmy mu o miłości do niego, ale on dotknął nas swoją miłością. Mnie dotknął dlatego, że powiedział, że to, co powiedział, było prawdą, że zobacz, to, co mówiłem, zrobiłem. I ten sam sposób, który mi powiedział, to się wydarzyło. A ciebie dotknął? Dlaczego? No ty to wiesz, bo ten, który jest dotknięty najbardziej, wiesz, to go dotknęło, prawda?
Tak.
Ja wiem, że ciebie to dotknęło.
Tak.
Dlaczego? Bo o tym opowiadasz, o tym momencie w Koszalinie. I wiem, że to było tak ważne, że Pan Bóg jest wierny i tak nas kocha. I tak dba o szczegóły. Pamiętasz ten moment?
Tak, pamiętam bardzo dobrze ten moment. <clears throat> Ja wtedy miałam taką ogromną potrzebę przytulenia się do ciebie. Ale siedząc tutaj, tak klęcząc w tej kaplicy, mówię, no to nie będzie stosowne, no jak? To nie jest, no jak mogę się wziąć i przytulić do kogoś? No tu ludzie siedzą, będą się wszyscy patrzeć. Ale ja już chodziłam z taką potrzebą już ileś tam czasu właśnie. I nagle klęczę za tobą w kaplicy i nagle ty się odwracasz i mnie przytulasz tak mocno, że ja już nie miałam siły. Mi po prostu już ręce opadły, jedynie potem cię tak, ale dotknęłam w tyle, ale ja byłam tak zaskoczona, ja byłam tak mocno zdziwiona, że ja tylko pamiętam, kiedy cię zapytałam, Aniu, czemu żeś to zrobiła? A ty mi wtedy powiedziałaś, bo Jezus mi kazał.
No widzisz. No tak. On mnie prosił, przytul ją, przytul Ewelinę, przytul Ewelinę.
I ja wtedy namacalnie poczułam, że Jezus, On mnie słyszy. On mnie słyszy, to było tylko w moim sercu, tego nie mógł wiedzieć nikt. Nikt.
A on to słyszał.
Także to mnie tak mocno dotknęło.
A jemu się nie odmawia, Ewelinko, jemu się nie odmawia. On chciał być moimi rękami. I tak się cieszę, że mogłam cię przytulić, ale kiedy to mówiłaś na spotkaniu czwartkowym jako wspomnienie, że to cię bardzo dotyka, to Jezus mi powiedział, przypomniał, zobacz, ja już to zaplanowałam 2 miesiące temu. Rozumiesz?
Tak.
I ja się czułam wtedy, ja dotknięta. <laughs> Bo taki jest Bóg, zawsze dotyka dwie strony. Zawsze chce więcej miłości dawać i więcej dawać.
Tak.
I więcej dawać.
Tak, chwała Mu za to. Bóg jest cudowny.
Cieszę się, że On jest i że żyje i że możemy o Nim rozmawiać. I On do nas mówi cały czas.
Ja również.
I nas przytula.
Tak. I to jeszcze jak mocno.
<laughs>